Wiesz co, tak sobie myślę? Przymierzam się do odnowienia tarasu, może nawet podjazdu. I tak się rozglądam, no wiesz, za czymś takim trwałym, ale też żeby to jakoś nowocześnie wyglądało. Płytki już mi się trochę znudziły, no.
Rozumiem cię doskonale. A patrzyłeś może w kierunku rozwiązań z żywic? Ostatnio sporo się o tym mówi. Ja trafiłam na taki sklep, sklep.kamiennedywany.info. Mają tam, wiesz, naprawdę spory wybór tego typu rzeczy. Może warto tam zerknąć.
Żywice. No właśnie, słyszałem takie hasło, kamienne dywany. Brzmi intrygująco, ale powiedz mi, co to właściwie jest? To skomplikowane w położeniu? W sensie, czy samemu da radę?
Znaczy wiesz, to jest w zasadzie taka mieszanka drobnych, naturalnych kamyczków. Najczęściej to są otoczaki kwarcowe i one są połączone specjalnym spoiwem, żywicznym, przezroczystym. Kładzie się to na odpowiednio przygotowane podłoże. Bardzo popularne rozwiązanie na terasy, balkony, schody, nawet na podjazdy, bo tworzy taką jednolitą powierzchnię bez fug.
Bez fug.
Tak, właśnie. Co do wykonania, no wymaga to trochę precyzji, wiadomo, ale niektórzy, zwłaszcza przy mniejszych powierzchniach, decydują się położyć to samemu. Na pewno da się to ogarnąć.
Bezspoinowa powierzchnia to brzmi naprawdę dobrze. A powiedz, co z krawędziami? Na przykład na schodach. Tam zawsze są jakieś listwy, prawda? One lubią odpadać albo, no nie wiem, rdzewieć.
A tu jest, wiesz, coś ciekawego właśnie na tej stronie, co ci mówiłam, sklep.kamiennedywany.info. Oni tam podkreślają, że ich systemy kamiennych dywanów dzięki tym specjalnym spoiwom, które mają, nie potrzebują żadnych dodatkowych listeł wykończeniowych.
Serio? Żadnych listeł?
Tak, twierdzą, że to spoiwo tak mocno trzyma te kamyczki, że sama krawędź jest bardzo wytrzymała, nie wykrusza się i po prostu estetycznie wygląda. To eliminuje cały ten problem z listwami. Fajna sprawa, nie?
Kurczę, brak listeł to faktycznie jest duży plus. I estetycznie, i praktycznie. No dobra, ale ten kamienny dywan to jest ta warstwa na wierzchu. A co pod spodem? Taras przecież musi być, no wiesz, dobrze zabezpieczony przed wodą.
Oczywiście, to jest absolutnie kluczowe, zwłaszcza na zewnątrz, przy balkonach, tarasach. Zanim położysz kamienny dywan czy w ogóle jakąkolwiek żywicę, musisz zadbać o hydroizolację. Widziałam, że w tym sklepie oferują różne systemy, na przykład takie płynne membrany poliuretanowe.
Membrany poliuretanowe.
Mhm. To jest taka elastyczna powłoka, trochę jak taka guma w płynie. Malujesz tym podłoże i to tworzy taką szczelną wannę. Chroni beton przed wodą. Są też hydroizolacje mineralne, bardziej tradycyjne. Wybór zależy od podłoża, no i od warunków.
Aha, rozumiem.
Czyli najpierw solidne uszczelnienie. Jasne. A samo podłoże. Beton. Pewnie też trzeba je jakoś przygotować. Mój taras, no cóż, ma już swoje lata.
Dokładnie tak. Przed hydroizolacją, a czasami też na nią, daje się grunty, najczęściej epoksydowe. One jakby wnikają w beton, wzmacniają go, zamykają pory i tworzą taką warstwę sczepną dla kolejnych powłok, czy to hydroizolacji, czy już bezpośrednio tej żywicy nawierzchniowej.
A jak beton jest wilgotny?
Właśnie, co ważne, mają też specjalne grunty na przykład na wilgotny beton. To czasem ratuje sytuację, wiesz, przy trudnych warunkach pogodowych podczas remontu. Wygląda na to, że na sklep kamienny dywany Pomfofu i Info mają sporo różnych opcji gruntowania, zależnie od tego, co tam masz na miejscu.
Czyli to cały system wychodzi. Grunt, potem hydroizolacja i dopiero na to ten kamienny dywan. Brzmi to sensownie, tak? A powiedz, oprócz tych kamiennych dywanów, co jeszcze ciekawego można zrobić z tymi żywicami? Mówiłaś, że mają szeroki wybór.
O tak, zdecydowanie. Mają tam całą gamę żywic na posadzki wewnętrzne, takie samopoziomujące, wiesz, które tworzą idealnie gładką taflę. Mogą być jednobarwne albo z efektem marmuru, albo, co jest teraz modne, z zatopionymi kolorowymi płatkami dekoracyjnymi.
O, płatki dekoracyjne.
Tak, to bardzo nowocześnie wygląda. Na przykład w garażach, ale ludzie robią to też w domach, w salonach, korytarzach. Są też żywice na ściany, na przykład do łazienek zamiast płytek. Widziałam nawet żywice artystyczne.
Artystyczne, co masz na myśli?
Takie krystalicznie czyste, do zalewania drewna, żeby zrobić takie blaty stołów z rzeką żywiczną w środku, albo nawet do biżuterii. A co fajne, oferują też gotowe zestawy na określoną powierzchnią, na przykład zestaw na balkon 10 metrów kwadratowych. To ułatwia zakupy, nie musisz sam liczyć wszystkiego.
Wow, no to rzeczywiście możliwości jest mnóstwo. Od takich typowo użytkowych podłóg po jakieś artystyczne detale. To faktycznie nie jest tylko sklep z materiałem na taras, ale takie całe centrum rozwiązań żywicznych. Wiesz co, zauważyłem też, że oni mają na stronie chyba jakiegoś bloga z poradnikami. To może być pomocne.
Zgadza się. Mają dział z poradami, instrukcjami. To jest ważne, bo jednak aplikacja żywic wymaga trochę wiedzy, żeby to dobrze zrobić, a poza tym, co też jest fajne, oferują możliwość przygotowania indywidualnej wyceny materiałów.
A, czyli można im wysłać wymiary?
Tak. Wysyłasz wymiary, opisujesz, co chcesz zrobić, a oni ci policzą, ile czego potrzebujesz. To bardzo ułatwia planowanie budżetu.
Dobrze wiedzieć.
No podsumowując, wygląda na to, że w jednym miejscu można znaleźć naprawdę kompletne rozwiązanie. Od przygotowania podłoża, te grunty, hydroizolacje, po różne typy nawierzchni, kamienne dywany, posadzki dekoracyjne, nawet coś na ściany. No i te dodatkowe materiały artystyczne. Rzeczywiście chyba warto tam zajrzeć i zgłębić temat.
Też tak myślę. Wejdź sobie na sklep Kamienne Dywany Info i przejrzyj ich ofertę na spokojnie. Wiesz, czasem przeglądając takie specjalistyczne strony, można wpaść na inspiracje i rozwiązania, o których by się wcześniej nawet nie pomyślało. Może odkryjesz jakiś zupełnie nowy pomysł na wykończenie, który idealnie sprawdzi się u ciebie. I to nie tylko na tarasie. Kto wie?